Magia zanęty, gdyż jak wiadomo jest to bardzo ważny temat, jeżeli ktoś łowi na spławiki czy federy i tak dalej. Więc postanowiłem kawałeczek Wam tu przedstawić. Zresztą pokażę może jedną stronę szybciutko, spis treści, żebyście dokładnie wiedzieli, o tym wszystkim chodzi. O, zaraz, żeby było lepiej widać. Wstęp, wstęp, czyli sztuka skutecznego łowienia, nęcenia ryby, podstawowe zasady nęcenia w wędkarstwie, techniki nęcenia i podawanie zanęt w różnych środowiskach wodnych. Chodzi tu o rzeki, jeziora, stawy i tak dalej. Przepisy na skuteczną zanętę, jest trochę tych przepisów. Zanęta na lina oddzielnie, bo jest spore zainteresowanie tym. Uniwersalne zanęty na ryby spokojnego żeru, czyli będziemy jak zwabić i karpie, i leszcze, płocie, czy tam klenia. Oddzielny ten rozdział dałem, napisałem o chlebie, gdyż jest to niezwykle skuteczna przynęta na wiele ryb i jest opisane, jak nęcić, jak łowić. Nietypowe sposoby nęcenia, gotowe zanęty, mieszanie i optymalizacja, dozowanie zanęty, donęcanie i na zakończenie tam trochę dobrych porad, kochani. Także jak widzicie, jest naprawdę sporo ciekawostki, a jako bonus do tego e-booka jest, kochani, do, dodatkowo napisałem Wam przepis na przynętę idealną, jak zrobić kulki, którymi można podnęcić i łowić naprawdę, począwszy, że liny, karpie, amury i tak dalej. Naprawdę to jest mega kosa przynęta, to jest stara przynęta, przez wielu zapomniana, a przez wielu w ogóle nawet nieznana. Także no ja to już znam ją, no bez przesady, ale dobre dwadzieścia lat temu, jak nie lepiej. Także to jest taki bonusik dodatkowo będziecie mogli ściągnąć, a link jest w opisie filmu, bo to filmik pójdzie na YouTube, ale też go opublikuję na TikToku, czyli z TikToka kolegów zapraszam do wbicia na YouTube. Tam pod każdym filmem znajdziecie linki, bo tam jest i o spinningu, o szczupakach, jest o zanętach, jest, jest yy, taka księgarenka, ja założyłem taką księgarenkę wędkarską, gdzie będę uzupełniał różnymi publikacjami ciekawymi, także tam dostaniecie też gotowy przepis razem z tą magią zanęty. Także jakby co, kochani, zapraszam. Jakby co, to pozdrawiam Was, bo ja będę zaraz dalej pisał, ale jeszcze szykuję jeden film na YouTube. Także na razie pozdrawiam, niech moc będzie z Wami. I dalej, do boju.